W minioną niedzielę pożegnaliśmy wakacje. Zapraszamy do obejrzenia materiału.
Ostatnia niedziela wakacji, ośrodek na Kątach. To właśnie tu chrzanowianie żegnali tegoroczne lato. Zabawa była udana, choć na początku wydawało się, że kapryśna pogoda pokrzyżuje szyki organizatorowi, czyli Miejskiemu Ośrodkowi Kultury. Gdy po południu nad basenem Kąty zawisła wielka i groźna chmura, wydawało się, że lato będziemy żegnać pod parasolami. Na szczęście chwilę potem aura zrobiła miłą niespodziankę. Chmury się rozstąpiły i zaświeciło pięknie słońce. Imprezę można było zacząć, tym bardziej, że goście dopisali. Przede wszystkim nie zawiodła młodzież szkolna, dla której przygotowano liczne konkursy z nagrodami.
Czy wiesz, jak ta pora roku zwie się pośród ludzi, gdy słonko późno spać idzie, a wcześnie się budzi? Lato, zgadza
Były konkursy z wiedzy o bajkach, zawodach, porach roku i przysłowiach. Nie zabrakło też zawodów sprawnościowych.
4, 5, 5, proszę.
Długie kolejki ustawiały się do robienia główek, kapek, kozłowania piłką czy skakania na skakance. Liczne nagrody tylko dopingowały do wielokrotnego uczestnictwa w rywalizacji, którą pięknie przeplatały taneczne, muzyczne takty w wykonaniu zespołu Puls pod kierunkiem Jerzego Ziglera. W międzyczasie reporterzy HTVL spytali uczestników imprezy, jak oceniają tegoroczne lato.
Było bardzo ciekawe i bardzo pracowite, bo jako twórca dużo podróżowałem przez to lato, w każdy weekend gdzieś w innym miejscu Polski, także bardzo mile wspominam. No z pogodą to było różnie, ale myślę, że jak jest dobry nastrój i humor, to nawet pogody może nie być, a człowiek będzie zadowolony.
Lato jest udane, mnie to się podoba.
Trochę było dobrych rzeczy, trochę plusów, trochę minusów, ale ogólnie było fajnie.
Cudowne. Dlaczego? <laughs> Ze względu na pogodę uważam, że zawsze było można coś znaleźć ciekawego dla dzieci. Jesteśmy teraz zagranicznych wojaży i wybieramy się dalej na wczas. Mimo że jest koniec polskiego lata. <laughs> Pani nie do końca żegna lato tak naprawdę dzisiaj.
Nie do końca.
Końca absolutnie, nie mam zamiaru.
Podczas imprezy zaprezentowały się też grupy obrzędowe z Balina i z Pogorzyc. Nie tylko śpiewały pieśni. Pod ich fachowym okiem można było również wziąć udział w warsztatach wykonywania kwiatów bibułkowych. Regionalnych klimatów dopełniło stoisko rękodzieła ludowego ustawione przez państwa góreckich z Poręby, którzy na co dzień prowadzą w swojej miejscowości galerię drzewiej. Całej zabawie uroku dodawał zapach i smak pieczonych ziemniaków po cabańsku. Było smacznie i tanecznie aż do godziny 20.